Redukcja punktów karnych. Reaktywacja. Już od 17 września polscy kierowcy będą mogli ponownie odbyć płatne szkolenia umożliwiające redukcję punktów karnych. Uczestnictwo w 8-godzinnym szkoleniu umożliwi redukcję 6 punktów karnych. Znamy szczegóły.
Przedstawiają się one następująco. Dyrektorzy wojewódzkich ośrodków ruchu drogowego określą cenę uczestnictwa, która ich zdaniem nie powinna być niższa niż 1000 zł. Wiadomo również, że już w tej chwili zainteresowanie jest ogromne. Niektóre ośrodki tworzą listy oczekujących. Warto zaznaczyć, że rząd nie tylko w tym kontekście łagodzi po roku twarde prawo, które doprowadziło do przynajmniej okresowego zmniejszenia liczby wypadków drogowych. Także od 17 września kartoteka punktów karnych kierowcy zostanie oczyszczona już po roku, a nie po dwóch.
To jest sposób na podreperowanie budżetu WORD-ów?
No, w jakiejś części na pewno tak, bo do tej pory kosztowało to 300 zł, teraz jeżeli jest mowa o minimum 1000 zł, to na pewno w jakimś sensie tak. No ale mamy też inflację, wszystko podrożało, <laughs> więc można powiedzieć, ustawiają się kolejki, dlatego że ludzie kupują sobie bezkarność w popełnianiu wykroczeń za jakieś niewielkie pieniądze, bo mimo wszystko te 1000 zł to nie będzie dużo za odpowiedzialność, jaką powinni wykazywać się na drodze.
A ustawiają się kolejki chętnych.
I ja nie wiem, czy te kursy coś wnoszą. Ja sam je prowadziłem przez wiele lat i widziałem ludzi, którzy wychodzili po tym szkoleniu i bezpośrednio kierowali się do kasy po to, żeby wpłacić ponownie pieniądze.
Mhm. Mówiłeś o tym.
Jeżeli tak to ma wyglądać i ma to się odbywać co 6 miesięcy, to dlaczego nie robić tego co 2 miesiące?
Ale w e-kierowcy mamy pomysł na to, żeby odbywało się to inaczej, żeby odbywało się to porządnie.
Tak, bo mamy co prawda określone w przepisach, kto ma prowadzić te zajęcia, tylko czy każdy policjant będzie w stanie metodycznie ułożyć sobie to spotkanie? Ja na swoim przykładzie wiem, kiedy stanąłem przed tym faktem, że mam prowadzić te wykłady, to nie wiedziałem, jak mam to zrobić. Zgrałem po prostu jakieś filmy z wypadkami, które wtedy jeden program taki w nocy leciał, nie pamiętam już, jak on się nazywał, ale można było tam zgrać sobie na wideo. Ja to puszczałem, bo nie wiedziałem, co zrobić, ale zrobiłem tylko raz na jednych zajęciach, bo widziałem, że ci ludzie, którzy przychodzą, to czekają na krew, czekają na fragmenty ciał ludzkich, które zostały rozkawałkowane w wyniku wypadku drogowego. Oni po prostu na to czekali. To nie wnosi nic do świadomości ludzi. My musimy tym ludziom pokazywać, jakie są skutki wypadków. Zarówno osoby, która została poszkodowana, jak i sprawcy, a ściślej mówiąc rodziny sprawcy, który trafi do więzienia i będzie pozbawiony kontaktu z rodziną przez jakiś tam dłuższy okres czasu. To są skutki materialne, to są skutki moralne, to są skutki społeczne i o nich musimy mówić podczas tych zajęć, a nie pokazywać rozkawałkowane zwłoki ludzkie.
Doniosłość tych skutków, o których wspomniał Marek, decyduje również o tym, że jako e-kierowca przygotowujemy specjalny program szkoleń reedukacyjnych dla kierowców i o szczegółach będziemy Was informować już wkrótce.